Dzisiaj to, co lubimy najbardziej, czyli pękające rękawki, żyły na łapach, czyli budowanie masy mięśniowej. Czołem. Ja jestem trener Remi i na co dzień spełniam się jako trener personalny specjalizujący się w treningu siłowym, treningu z ketlami oraz przygotowaniu kandydatów na testy do służb mundurowych. Dlaczego w ogóle trening siłowy i budowanie masy mięśniowej jest takie ważne wśród kandydatów do służb oraz już wśród działających funkcjonariuszy? Po pierwsze, mięśnie to zdrowie. Mając więcej mięśni, mamy mniejsze ryzyko kontuzji, lepiej wyglądamy, mamy szybsze tempo przemiany materii, czy poprawiamy funkcje sercowo-naczyniowe. Nasza masa mięśniowa ma bezpośrednie przełożenie na nasze cechy motoryczne, takie jak siła, wytrzymałość, moc czy szybkość. Dlatego można powiedzieć, że czym więcej tego mięcha mamy na sobie, tym mamy większy potencjał do rozwijania właśnie tych cech motorycznych. A jest to ważne w Waszej służbie, w Waszej pracy, ponieważ trzeba gonić chamów, trzeba podbiec gdzieś czasami sprintem, przenieść na garbie 30 kg, czy wykonać wiele innych zaangażujących zajęć. I oczywiście, mając na myśli masę mięśniową w mundurze, nie chodzi mi o Ronniego Colemana z czasów jego panowania, czy komandosów z filmów akcji i reklam suplementów. Mam na myśli raczej atletyczną i wszechstronnie rozwiniętą sylwetkę. Możemy w takim razie powiedzieć, że Twoja sylwetka, Twoja masa mięśniowa powinna być skutkiem ubocznym Twoich treningów. Jeśli wraz z treningiem Twoje umiejętności motoryczne, Twoje wyniki rosną i razem z tym Twoja sylwetka się poprawia, no to jesteś na dobrej drodze. Pamiętajmy, że nie chodzi też o ekstremalne docięcie i kaloryfer na brzuchu, bo każdy będzie czuł się lepiej w innym procencie tkanki tłuszczowej. Jeden w 10, drugi w 12, a ktoś inny w 16%. Patrząc na żołnierzy sił specjalnych, to nie są kulturyści, ale dobrze zbudowani goście, którzy są mega sprawni. Wiemy, że to mięcho jest ważne, więc jak je teraz budować? Oto trzy główne punkty. Pierwszy, dodatni bilans kaloryczny. Musisz jeść więcej niż potrzebujesz. Dodaj jakieś 300-400 kalorii do swojego zapotrzebowania oraz jedz około 1,6 do 2 gramów białka na kilogram masy ciała. Mówiłem o tym więcej w odcinku żywieniowym, przygotowując się do selekcji, także nadrabiaj.
Punkt numer 2, chyba najważniejszy. Trening siłowy. Musisz dźwigać klamoty, bez tego ani rusz. I teraz ode mnie kilka porad właśnie treningowych, od czego zacząć. Punkt pierwszy, wielostawowe ćwiczenia. Staraj się wykorzystywać jak najwięcej sztang, hantli, ketli, własnej masy ciała i uzupełnij to wtedy treningiem na maszynach. Zakres powtórzeń. Celujemy tutaj od 5-6 powtórzeń, nawet do 15. O ile wyższe powtórzenia będą mocniej obciążać nasze mięśnie, to te niższe pomogą nam rozwijać siłę, co również pozytywnie przełoży się na nasze rezultaty. Ile serii wykonywać na poszczególne partie? No tutaj już odpowiedź nie jest taka prosta. Jeśli dopiero zaczynamy trening siłowy albo wracamy po jakiejś przerwie, po jakiejś kontuzji, albo po prostu zaniedbaliśmy treningi, to takie 10-12 serii na większe partie mięśniowe będzie w zupełności wystarczającą liczbą, a na mniejsze od 6 do 8. Oczywiście w skali całego tygodnia, a nie jednego dnia treningowego. Razem ze wzrostem naszego poziomu wytrenowania ta liczba serii będzie rosła, na przykład nawet do 20 serii, ale tylko okresowo. Nie chcemy tutaj zajeżdżać się zbytnio, więc przez jakiś okres 2-3 tygodni takie 20 serii możemy sobie trzymać. A co jeśli wykonujesz mniej serii niż na przykład te docelowe 10 na większe partie, na przykład 8? W zasadzie nic. Nie stracisz masy mięśniowej, bo cały czas podtrzymujesz ją właśnie tymi 8 seriami. Samo zyskiwanie masy będzie troszkę utrudnione, ale też nie będzie niemożliwe. Ale raczej trzymajmy się tego założenia 10-12. Liczba treningów w tygodniu. Celuj tutaj od 3 do 5 treningów tygodniowo. Pamiętaj tylko, że warto zadbać nie tylko trening siłowy, ale na przykład o bieganie czy pływanie. A jak połączyć właśnie trening siłowy z innymi dyscyplinami? Taki film już powstał. Na górze ekranu masz odnośnik do tego materiału. System treningowy. Osobiście jestem zwolennikiem systemów full body workout, góra-dół lub push-pull. I zaryzykuję stwierdzenie, że jeśli oglądasz ten film, to również z tych planów wyciągniesz najwięcej. Progresowanie. Jeśli chcesz rosnąć, to musisz dać ciału o tym znać. Progresuj przez dodawanie ciężaru, dodawanie serii albo dodawanie powtórzeń. Wycisnąłeś dzisiaj 70 kg na 6 razy, to za tydzień spróbuj dołożyć po kilogramie na stronę i działasz dalej. Trenuj do upadku mięśniowego, ale nie oczywiście wszystkie serie, bo się zajedziesz. Niektóre serie końcowe warto właśnie wykonać do totalnego upadku, kiedy nie jesteśmy w stanie już wykonać kolejnego powtórzenia. Damy po prostu wtedy lepszy bodziec, mocniej zniszczymy te mięśnie i po prostu będziemy mogli lepiej budować tą naszą masę mięśniową. Metody intensyfikacji. Jak jeszcze mocniej docisnąć śrubę na swoim treningu? Jeden sposób z seriami do upadku poznałeś. Możesz jeszcze użyć cluster setów, drop setów, spowolnianego tempa opuszczania, pauz w różnych fazach ruchów. To wszystko może pomóc Ci budować sylwetkę. I ostatnia sprawa niezbędna w całym procesie, czyli czas. Budowa masy mięśniowej to miesiące i lata roboty, więc tego nie przyspieszysz, ale możesz to znacznie spowolnić, nie dbając o jedzenie, trening i regenerację potreningową. Wykład na temat hipertrofii zakończony, a jeśli czujesz, że nie do końca wszystko ogarnąłeś, to bardzo dobrze, bo za chwilę zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka już z samym mięchem, czyli treningiem góry ciała i także z planem treningowym, który dostaniesz już na kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj, zostaw komentarz, łapę i subskrypcję i widzimy się już za chwilę w kolejnym materiale na kanale MADESIRE. Czołem!